Słychać strzały, głos pobudki, dalej na konkura. Lubę dziewczę, porzuć smutki, zatańczymy mazura. Jeszcze jeden krok do woła, jeden uścisk bratni. Trąbka budzi, na koń woła, Mazur to
Mieszkańcy Dzierżoniowa w tym roku hucznie świętowali sto piątą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Oprócz barwnej parady, która przeszła ulicami miasta i uroczystych obchodów pod pomnikiem pamięci losów ojczyzny, na placu targowym odbył się piknik patriotyczny, gdzie między innymi grupa historyczna Arkona z Torunia rozstawiła swoje obozowisko. Można było zajrzeć do punktu medycznego dla rannych żołnierzy, punktu rekrutacji ochotników do Legionów Polskich, wziąć udział w grach i zabawach dla publiczności, a w mennicy wybić okazjonalną monetę z wizerunkiem marszałka Piłsudskiego. Dodatkowo na scenie pojawili się zespół pieśni i tańca Poloneziaki, Miejska Orkiestra Dęta, Kapela Ślężanie oraz zespół wokalno-aktorski Sonanto. W trakcie pikniku nastąpiło rozstrzygnięcie konkursu Historia Polski w ubiorze. Natomiast o godzinie dwunastej wystartował dwunasty Dzierżoniowski Bieg Niepodległości, a długość trasy wyniosła tysiąc sto trzydzieści metrów.